Wspieraj regularnie swoje radio.
Na zrzutka kropka pl.
Ukośnik Wspieraj Radio Wnet.
Dzisiaj Parlament Europejski przegłosuje nie, nie przyjęcie jeszcze Ukrainy do Unii Europejskiej, ale już zgodę na to, żeby Ukraina weszła na tą drogę, która ma się zakończyć pełnym członkostwem w Unii Europejskiej. Dmytro Antoniuk. Dzień dobry, Dmytro.
Dzień dobry, Krzysztofie, dzień dobry Państwu.
No to powiedz, jaki jest poranek w Kijowie?
E, mamy chmury, mamy trochę deszczu i, i ja szczerze mówiąc cieszę się z tego, bo deszczu potrzebujemy, bo był straszny upał i wszystko było sucho. No ale e, co najważniejsze e, mamy na wschodzie i to są te walki, które toczą się nadal wokół Siewierodoniecka, w samym Siewierodoniecku i pod Lisyczańskiem. E, za ostatnie dwa dni Moskale zrobili no, wielki postęp dlatego, żeby uderzyć w Lisyczańsk od południa i to już na prawym brzegu Siewierskiego Dońca tej rzeki, którą im już tam nie trzeba przekraczać, bo tylko trzeba to robić od Siewierodoniecka do Łysyczańska. Natomiast wczoraj mamy informację, że została zajęta miejscowość Toszkiwka i dalej jeszcze wysunęli oni swoje wydziały na wschód w, w, w próbie zamknąć w taki mini kocioł nasze, w, naszych wojskowych pod miejscowościami Złote i Girskie. Dla tych naszych żołnierzy tam jest teraz poważna, bardzo poważna sytuacja i zagrażająca. I w ogóle no, to jest niestety bardzo, bardzo zła, zła informacja, dlatego że z tej strony uderzyć na, z, od południa, uderzyć na Łysyczańsk wrogowi jest bardziej łatwiej, jak przekraczając oczywiście rzekę Siewierski Doniec. Także tam teraz toczą się bardzo zacięte walki. O tym też mówił prezydent Wołodymyr Zełenski parę dni temu, że ten, ten tydzień, tydzień będzie bardzo ciężki i jest informacja, że wróg chce w ogóle okupować całą, cały obwód łuhański do dwudziestego szóstego czerwca. Dlatego są tam teraz naprawdę straszne walki i Podchodzą też, próbują zająć, wróg próbuje zająć trasę, która prowadzi od Łysyczańska do Bachmuta. Ta trasa jest absolutnie i strasznie ostrzeliwana, chociaż próbujemy tam tą trasą dostarczać wyżywienie i różne inne rzeczy dla wojskowych, jak i dla cywilów, bo w, w, nawet w Siewierodoniecku na fabryce Azow, Azot, przepraszam, przebywają ponad kilka, kilkaset cywilów w podziemiach, łącznie z dziećmi. I ta fabryka jest nadal pod kontrolą wojskowych Ukrainy. No a w Łysyczańsku w ogóle jest informacja, że kilka tysięcy cywilów jeszcze pozostało i dla nich jest teraz te, ten czas bardzo ciężki, bo dostarczać tam w, w jakąś żywność, nawet wodę, to już jest poważny problem. Także sytuacja tam jest naprawdę bardzo ciężka i widać, że wróg skoncentrował się w ogóle na, na, na tym odcinku. Wszystko zrzucił, co on ma na Siewierodonieck i Łysyczańsk i Bachmut, bo na przykład na odcinku pod Słowiańskiem widać, że spadł jego impet, nie, nie ma takiego, takich zaciętych walk, jak byli wcześniej. Są walki teraz pod miejscowością albo w samej miejscowości Bohorodyczne i jest informacja, że ona przechodzi z rąk do rąk. Jest ta miejscowość położona na, pół, na północ od Słowiańska i jest też bardzo ważną w drodze na to wielkie miasto w obwodzie donieckim, a wróg atakuje Słowiańsk akurat spod Iziuma i z samego Iziuma, a natomiast wojsko ukraińskie atakuje sam Izium od zachodu przez wielki las, który tam położony. I jeżeli uda się nam zaatakować bezpośrednio już sam Izium, to wróg nie będzie miał możliwości atakować dalej Słowiańsk i on przerzuci na pewno z powrotem swoje wojska tam do Iziumu, żeby, żeby obronić Izium, bo on jest niezbędny dla, dla, dla takiej ataki miejscowości położonych w obwodzie donieckim. Teraz pod Charkowem sytuacja nadal jest, no, próbuje wojsko ukraińskie wyjść na granicę rosyjsko-ukraińską. Jeszcze tego się nie udało, natomiast wróg ostrzeliwuje, ostrzela w Charków codziennie i wczoraj niestety Z artylerii ostrzelał rejon, dzielnicę industrialną tego miasta i kilka ludzi, pięć osób cywilnych zostało zabitych i kilkoro są ranni. Także w Charkowie sytuacja jest też tragiczna, można tak powiedzieć, z powodu tego, że są ofiary wśród cywili. Natomiast na zaporowskim odcinku nadal ukraińskie wojsko idzie powoli, idzie dalej w kierunku miasta Połochy, które też jest strategicznie ważne, bo położone jest na skrzyżowaniu dróg i to te Połochy znajdują się na odcinku między Hulajpolem a Berdiańskiem. Także wojsko ukraińskie próbuje iść w, na Połochy. Natomiast w chersońskim obwodzie mamy sukcesy i codziennie nasze lotnictwo tam zawdaje strat wrogowi, w tym wczoraj. I widać, że mamy naprawdę sukcesy w kierunku od, od Mikołajowa do Chersonia. Już można to zobaczyć na przykład na różnych mapach, które aktualizują się codziennie. I naprawdę do Chersonia zostaje w, no, naszemu wojsku, wojsku gdzieś około piętnastu kilometrów w linii prostej. Akty, akt, aktywizują się też partyzanci ukraińscy w, w Chersoniu bezpośrednio, ale nie tylko w Chersoniu, a i w innych okupowanych miastach jak Melitopol w zaporowskim obwodzie, Nowa Kachowka w chersońskim obwodzie i też nawet e, widzimy już zdjęcia z um, tego, że e, z takimi plakatami naszych partyzantów w Simferopolu w, na Krymie. Także i partyzantka taka ukraińska nie daje oczywiście wrogowi, okupantom absolutnie spokojnie czuć się na tych terenach okupowanych. No i jeszcze wojsko ukraińskie, lotnictwo zawdało też i rakiety ukraińskie zawdały kolejnego ciosu, kolejnego uderzenia w wyspę Wężów. Mamy informację, że udało się zabić kilkoro żołnierzy, zniszczyć ciężki sprzęt wroga. Także Wyspa Węży dla Rosjan już kolejny raz staje się po prostu mogiłą. Taka sytuacja.
A sytuacja w Odessie, czy Odessa jest ostrzeliwana przez rosyjskie rakiety i rosyjskie wojsko?
Jest ostrzeliwana, tak, i za minioną dobę ostrzeliwana było nie tylko Odessa, jak same, same miasto, ale i całe wybrzeże obwodu odeskiego, w tym Biłhorod-Dniestrowski, czyli Akerman i inne, inne miejscowości położone na wybrzeżu tego obwodu.
A jakie są szanse, żeby doszło do jakiejś kontrofensywy wojsk ukraińskich na wschodzie?
Na wschodzie myślę, że szanse jeszcze są nikłe. Te, w, nie, ja nie jestem oczywiście ekspertem wojskowym, ale myślę, że jeszcze nie mamy wystarczająco sprzętu dla tego, żeby tam uderzyć we wroga, żeby mieć chociażby parytet w artylerii, w czołgach, no i w, w samolotach. To też jest bardzo ważne. A także na wschodzie nie, nie sądzę, że w najbliższym czasie wojsko ukraińskie przejdzie do kontrofensywy.
Informacje, które docierają, czy to z Waszyngtonu, czy z innych źródeł, mówią jednoznacznie, ta wojna będzie długa, ta wojna będzie na przeczekanie.
Tak jest i ta wojna jest też na wykrwawianie. A także teraz wojsko rosyjskie ponosi tam no, straszne straty na wschodzie, ale to też można powiedzieć, że i wojsko ukraińskie ponosi ciężkie straty na, na wschodzie naszego kraju, niestety.
I, ale docierają też informacje o tym, że żołnierze rosyjscy nie, nie palą się do walki, że mamy do czynienia z częstą odmową wykonywania rozkazu. To jest prawda?
To jest prawda i prawdą jest też to, że my mamy nawet e, formację wojskową w wojsku ukraińskim, w, który, w, w którą walczą e, wzięci do niewoli Rosjanie, którzy w, postanowili walczyć w wojsku ukraińskim przeciwko wojsku okupantów na Ukrainie. Także walczą za, ich zdaniem, za wolną Rosję.
Słuchają Państwo Poranka Wnet. Studio mobilne Radia Wnet jest w Brukseli. W Brukseli pogoda jest bardzo przyjemna. Dzień będzie ciepły, ale nie Upalny, ale tu w Brukseli nie dlatego, żeby prognozę pogody podać jestem, tylko tu była wielka konferencja poświęcona Białorusi. Bardzo dużo mówiło się o batalionie białoruskim, który walczy na Ukrainie. Dmytro rozmawiał z żołnierzami z tego batalionu.
Tak, spotkaliśmy się w, razem z Pawłem Bobołowiczem, z żołnierzami tego batalionu i no to był naprawdę zaszczyt. A jeszcze mamy kolejną informację związaną z, bo ten batalion jest imienia Kastusia Kalinowskiego, a teraz w Kijowie um, mamy sytuację, kiedy nadajemy nowe, nowe nazwy ulicom, które jeszcze zachowywali rosyjskość w swoich nazwach i sowieckość w swoich nazwach. I teraz była ulica Astrachańska w Kijowie, będzie nazwana imieniem Kastusia Kalinowskiego.
Dzisiaj, co powiedziałem na samym początku naszej rozmowy, ważne decyzje. Parlament Europejski na początek zielone światło dla Ukrainy, później spotkanie liderów Unii Europejskiej i potwierdzenie tego, że Ukraina wejdzie na tą ścieżkę wejścia do Unii Europejskiej. To jest ważne dla ciebie, to jest ważne dla Ukraińców?
Jak najbardziej to jest ważne, bo my jesteśmy przekonani w tym, że my przelewamy naszą krew w tym nie tylko za, za, za oczywiście za naszą Ukrainę, ale i za całą Europę. I robiliśmy to jeszcze na Majdanie na ostatnim i jednym z symboli ostatniego Majdana była flaga Unii Europejskiej. I będąc w Kijowie można też było zauważyć, że wszędzie mamy flagi Unii Europejskiej. To znaczy, że dla nas ta organizacja jest naprawdę symbolem prawdziwej demokracji i swobody. I dlatego chcemy być pełnoprawną częścią tej demokracji i swobody i uważamy, że my jesteśmy taką częścią.
Możemy przez chwilę porozmawiać też o Gruzji. Tam w Tbilisi największa demonstracja. Nie wiem, czy informacje dotarły do Kijowa. sto dwadzieścia tysięcy ludzi, sto dwadzieścia tysięcy Gruzinów. Jest ich trzy i pół miliona, czyli wielu, a właściwie każda gruzińska rodzina prawie była obecna na tej manifestacji. Też chcą do Unii Europejskiej, też chcą się wyzwolić z tego rosyjskiego świata.
Dotarła ta informacja, oczywiście my, my popieramy naszych przyjaciół Gruzinów, Gruzin, ale no, tutaj sytuacja jest trochę ciężka, bo oni mają prorosyjski, absolutnie prorosyjski rząd i No, dużo ludzi tam wspiera, mają taką niestety prorosyjskość. Także w, i dlatego być może, być może ja przypuszczam, że teraz na szczycie w krain Unii Europejskiej być może im nie dadzą taką, takiej szansy być kandydatami do członkostwa w Unii Europejskiej.
To, to prawda, że teraz jeszcze tego zielonego światła nie zobaczą Gruzini, zobaczą je Ukraińcy i Mołdawia. Będzie rezolucja parlamentu i będzie taka decyzja szczytu Unii Europejskiej. Tak przynajmniej jest to zapowiadane. Dmytro, jakie plany na dzisiaj?
No, na dzisiaj popracować i napisać kolejny felieton na przykład.
Spokojnego dnia ci życzę. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję i też życzę miłego dnia. Dziękuję.
Wspieraj regularnie swoje radio na zrzutka kropka pl ukośnik wspieraj Radio WNET.
Już od dwunastu lat robimy radio, a tworzycie je przede wszystkim wy, słuchacze i przyjaciele Radia WNET.
Bardzo dziękujemy za Państwa dotychczasowe wsparcie. To tylko dzięki niemu udało nam się stworzyć tak silną społeczność i tylko dzięki niemu wciąż możemy się rozwijać.
Wasza regularna pomoc na zrzutka kropka p l pomoże nam pokryć stałe koszty związane z utrzymaniem nowo powstałych nadajników, a także studiów w Polsce i za granicą. Pomoże nam także polepszyć nasze programy.
Obecnie Radio WNET nadaje w ośmiu miastach wojewódzkich, ale do tego ma jedenaście studiów zagranicznych, a ramówkę radia wypełnia około pięćdziesięciu programów autorskich.
I będziemy dalej rozwijać Radio WNET, bo chęci i ambicji już nie można zatrzymać.
Dzięki regularnej pomocy od naszych słuchaczy będziemy mogli kontynuować główną misję radia jako źródła informacji z Polski, ze świata i z kosmosu w moich audycjach.
Państwa wsparcie wzmocni w nas radość i chęć tworzenia radia i do tego przyjemność z opowiadania Państwu o tym, co dzieje się w Polsce i na świecie.
Dołącz do tych, którym bliska jest idea Radia WNET.
I wspieraj regularnie swoje radio.
Na zrzutka kropka p l.
Ukośnik Wspieraj Radio WNET.